Cześć. Ayahuasca i dlaczego jej nie polecam, żeby siadać do ceremonii i pić część druga. Więc siadamy do ceremonii, już tam mówiłem, ceremonia trwa od czterech do ośmiu godzin, czasem dłużej. I zaczyna się proces, czyli krok po kroku. Najpierw zaczynasz odczuwać. Generalnie ayahuasca yy, zmienia twoją świadomość, tak? Tylko czym jest świadomość? Bo to żeby z, dla takiego zwykłego Kowalskiego, bo czy to jest świadomość tego, że jesteś tu na ziemi, czy po prostu wprowadza cię w prawdziwy stan świadomości twojej, czyli twojego prawdziwego ja. Mówi się, że na ceremonii ayahuaski e, uruchamia się e, tak wysokie D M T w głowie, e, te same, które masz przy porodzie i przy śmierci, czyli całe życie ci przelatuje. Może tak być. E, I oczywiście e, dla osób, które pracują z energiami, e, z czakrami, to będzie bardzo zrozumiałe. Masz połączenie z najwyższym źródłem i dla osób, które mają czakry, z, z czakry korony i tej wyższej, po prostu jest cały przepływ w organizmie. Odmienny stan świadomości. Jesteś w miejscu, w którym jesteś, ale jednocześnie ciebie tu nie ma. Czyli tak jakby lucid dreams, wychodzenie z ciała, to tak, do czego to by porównać, jeżeli by człowiek miał to porównać? No do hipnozy, tak, że to zbliżone jest do hipnozy, aczkolwiek jest bardziej, bardziej intensywne. I teraz co się dzieje? Bardzo ważne, żeby przed ceremonią na medycynę, kiedy, kiedy decydujesz się na medycynę, wykonać dietę. Nie oszukuj osoby, która prowadzi ceremonię, kiedy ona cię zapyta, czy, ma, czy dla przykładu e, masz jakąś chorobę psychiczną, dwubiegunowość, czy, no piękne te włosy, co? Dwubiegunowość, czy masz jakieś choroby psychiczne, czy były w rodzinie choroby psychiczne, czy masz jakieś e, choroby, z którymi idziesz przez życie, e, na przykład wysokie ciśnienie, i tu pozdrawiam niedźwiedzia. E, czy na przykład masz cukrzycę? Dany prowadzący zada ci pytanie. I na te pytania bardzo cię proszę, jeżeli jedziesz pierwszy raz, odpowiedz ze szczerością i z prawdą, żeby wiedzieć, Żeby prowadzący wiedział, w jaki sposób ewentualnie, jeżeli zezwoli ci przystąpić u siebie do ceremonii, mógł tobą zaopiekować się na poziomie duchowym, jak i tak tutaj obecnym cielesnym. Zaczyna się ceremonia, zaczyna się muzyka, jest muzyka, są dźwięki. Ja w jednym z filmików nagrałem wam, że mówi się, że człowiek pięciotysięczną widzi, pięciotysięczną słyszy w życiu. W tym, w którym jesteśmy obecnie, w tym realnym. Natomiast po medycynie wydaje mi się, że jest dziewięćdziesiąt pięć procent widzenia i dziewięćdziesiąt pięć procent słyszenia dźwięków. Dźwięk, dźwięk, który słyszysz, rozkłada ci się na najdrobniejsze drgania, na najdrobniejszą taką miłość dźwiękową. Taki jest aż przenikliwy i, i możesz go wręcz jeść. No dobra, teraz przyspieszę troszkę. Ceremonia się odbywa, zaczynasz proces. Zaczynają się procesy, każdy ma swój własny. Nikt nie ma tego samego, co kto inny, choć często się słyszy, a to nie moje, to było czyjeś. Nie, każdy proces jest twój. Każdy proces jest twój do przerobienia, czyli traumy z dzieciństwa, sytuacje obecne i tak dalej. Twoje ciało jest taki moment startu, że tak to powiem, kiedy medycyna, że tak to powiem, wchodzi, czyli zaczyna już pracować z tobą i pojawiają się fraktale, moment bardzo y, zimna. Twoje ciało wydaje się, że się wychładza, że jest tak zimno, wtedy się trzeba dobrze okryć. Tam są opiekunowie zazwyczaj na ceremonii, którzy dbają o ciebie, którzy okrywają cię kocem, którzy e, e, zadbają o twój komfort. No i przerabiasz te osiem godzin. Często na jednej ceremonii pół życia, często z tą intencją, o której mówiłem, że bardzo ważne jest przyjechać z intencją. Widzisz rzeczy, które na przykład wydarzyły się, kiedy byłeś w brzuchu matki, kiedy byłeś małym dzieckiem, kiedy, kiedy byłeś, byłaś małym dzieckiem, rzeczy, które ja to nazywam, rzucasz za ścianę, czyli ten cały, jak to mówi mój przyjaciel Orzeł, że, że rzeczy do skipa wrzucamy, a potem jedziesz na medycynę i cały ten skip trzeba rozładować, czyli cały kontener śmieci, on się wywala. Ten, który zazwyczaj wrzucasz, a na później, na później, albo zapominasz. Więc tak to się odbywa. I teraz tak. Madre Ayahuasca jest bardzo łagodna.
To nie jest tak, jak tutaj w legendach czy w internetach jest napisane, że Bóg wie, co się z tobą dzieje, nie masz pojęcia, co się z tobą dzieje, nie masz pojęcia, co robisz i tak dalej. Nie jest to prawdą. Nie jest do końca to prawdą, dlatego że osoby doświadczone prowadzące ceremonię wiedzą, jak jeżeli daną osobę, dana osoba bardzo głęboko wchodzi i oczywiście pojawiają się płacze, pojawiają się, no jedna z tych rzeczy fizycznych, płacze, wymioty, toaleta, jest to oczyszczanie energetyczne, to zebranie całego, całego swojego życia do tego dnia i to wszystko, że tak powiem, opróżniasz ten, to, to swoje ciało, ten swój wóz, żeby w czystości ruszyć dalej. I nie jest prawdą, że takie cuda się dzieją. To wszystko jest fake wymyślony na potrzeby prowokacji, czy i piszą to zazwyczaj osoby, które nigdy nie były na ceremonii, więc tutaj to na dwa razy bym to brał. Ja wam mówię ze swojego doświadczenia jako obserwator życia, jako człowiek, który tego doświadczył. Po takiej ceremonii co się dzieje? Przede wszystkim wiesz i widzisz, że wszystko jest połączone ze sobą, że wszystko jest energią. Ludzie się zmieniają. Tak, na lepsze. Tak. Przede wszystkim na lepsze. Bo w trakcie pracy, jeżeli przyjeżdżasz z intencją zmiany i chcesz zmiany, Madre Ayahuasca pokazuje ci, jakie zmiany powinieneś wprowadzić w sobie, powinnaś. Daje ci bezwarunkową miłość. Pierwszy raz w życiu poczujesz bezwarunkową miłość. Miłość, o której marzysz, a której się boisz. Ponieważ pracujesz bez ego, bez lęku, takiego egoistycznego, pracujesz wyłącznie ze sobą, ze swoim wyższym, ze swoim wyższym ja, ze swoim ja. I dostajesz te wszystkie piękne rzeczy i przeżyjesz. I naradzasz się na nowo. Stajesz w prawdzie ze sobą i idziesz do przodu. Dostaniesz to, po co przyszedłeś. Dasz intencję, przysz, przysz, przyszedłeś, przyszłaś. Dasz intencję uzdrowienia siebie i zaczniesz się uzdrawiać. I to jest bardzo ważne. A dlaczego to wiem, że to nie jest fake? Ponieważ na, na hipnozie L B L, którą miałem, miałem podobne rozmowy z osobami, z którymi rozmawiałem, kiedy prawie osiem lat temu napiłem się pierwszy kubeczek medycyny. Ale się rozgadałem. No to będzie trzeci odcinek. Do zobaczenia jutro.